Dzień dobry, witam wszystkich, którzy są zaciekawieni oglądaniem życia w Kanadzie, jak wygląda Kanada, bo po to robię te filmy, żeby wam pokazać, jak tutaj się żyje. A żyje się trochę inaczej, całkowicie inaczej niż to wygląda w Europie, bo Kanada jest jako kraj tylko, jest większy od Europy. Europa jest mniejsza od Kanady, a ile w Europie jest państw. Ale jakby tak bliżej porównać, to Kanada dokładnie wygląda tak jak Europa w tej chwili, dlatego że w Kanadzie też jest dwanaście prowincji i w Europie jest więcej państw, trzydzieści i kilka tam ileś, nie wiem dokładnie. Także tutaj Kanada podzielona jest też na swoje prowincje, tylko że te prowincje to są wielkości, i przynajmniej tutaj w British Columbia, gdzie mieszkam, ta prowincja Kanady, zachodniej Kanady, bo to jest dalej już wysunięta na całym zachodzie, także dalej już jest Ocean Pacyfik i Japonia. Także ta prowincja ma powierzchnię trzy, więcej niż trzy razy większą od Polski. Także porównacie sobie, a w tej prowincji mieszka około pięciu milionów ludzi. To sobie można wyobrazić, jak tutaj jest luźno w porównaniu do Polski, gdzie na każdym kroku jest dużo samochodów, dużo ludzi i po prostu zagęszczenie w Polsce jest dziesięciokrotnie większe, bym powiedział nawet. Może nie tyle, ale w Polsce jest trzydzieści pięć milionów ludzi. No zresztą w Kanadzie to jest dokładnie tyle samo, co i w Polsce, ale jaki jest obszar Kanady, a jaki jest obszar Polski? Obszar Polski zmieściłby się w Kanadzie więcej niż trzydzieści razy. To sobie wyobraźcie, jaka, jakie to państwo jest ogromne. Jest takie ogromne, że ponad dziesięć milionów kilometrów kwadratowych ma Kanada. Europa dziewięć milionów kilometrów kwadratowych.
Także Kanada jest podzielona, to ja powiedziałem, na dwanaście prowincji i każda z tych prowincji ma swój rząd i rządzi się swoimi prawami. Każda prowincja ma swój rząd, ma swojego premiera, ma swoich ministrów. Także to nie porównujcie tego, co macie w Polsce, że Polska jest podzielona na województwa czy powiaty, bo tutaj takich rzeczy nie ma. Jest tylko prowincja, nie ma tutaj żadnych powiatów, nie ma gromad, no, no, no są miasta, oczywiście są miasta, ale nie ma powiatów, tak jak jest w Polsce, i nie ma województw po prostu. Są rejony, które się nazywają troszeczkę inaczej, ogólnie takie miejsca, ale to nie są jednostki administracyjne, tylko takie zwykle się to nazywa, tak jak Okanagan tutaj w British Columbia, gdzie tutaj jest sadownictwo, dlatego że w tym rejonie jest bardzo gorąca pogoda i sucha. Lato dochodzi do czterdziestu stopni, nieraz plus Celsjusza i nawet więcej. Także tam jest bardzo gorąco latem, dlatego że to są tereny pustynne. Tam pada mało deszczu, a latem, a zimą jest troszkę zimy, ale ta zima nie jest taka dokuczliwa, jest bardziej taka łagodna. Temperatury tak do minus dziesięć, najwyżej do minus piętnaście. Mówię o, o British Columbia, o miejscu Okanagan się to nazywa, tak gdzieś czterysta kilometrów na wschód od Vancouveru. Także tu w Kanadzie nikt by, nie, nikt by z Was nie powiedział, że Kanada jest taka bardzo gorący kraj. A niestety taka jest prawda, że nawet w Polsce takich temperatur nie ma. Oczywiście, że teraz w tym czasie, kiedy ja tu nagrywam to wideo, wiem, że w Europie są bardzo duże upały i nawet też temperatury dochodzą do czterdziestu stopni Celsjusza. Także dla mnie, ja już mam doświadczenie w takich temperaturach, bo pamiętam, jak byłem w Las Vegas, byłem nie tylko jeden raz, ale wiele razy tam byłem, to wtedy tam na słońcu po prostu nie da się wytrzymać dłużej niż kilka minut, bo po prostu tak słońce pali z góry. Jak byłem, wtedy było około pięćdziesięciu stopni Celsjusza, to proszę sobie wyobrazić, po prostu nie da się na słońcu wychodzi, wytrzymać. Trzeba uciekać do, do domu lub do samochodu, lub wejść do jakiegoś sklepu, bo tutaj w Kanadzie w każdym sklepie są klimatyzacje i jest klimatyzacja wszędzie, a w Europie jednak to nie jest za bardzo popularne, bo to jest bardziej kosztowne i to się mało miejsc jest takich, które mają klimatyzację. To tutaj w Kanadzie i w Ameryce jest to normalna rzecz. To nie jest to żaden luksus, to nie dochodzi do luksusu, po prostu tutaj jest inne życie po prostu i inny świat. Także jeszcze wrócę do tych prowincji. Kanada jest podzielona na dwanaście prowincji. Są kilka prowincji jest na północnej, tam w ogóle jest bardzo zimne temperatury, bo Kanada się ciągnie aż prawie do bieguna północnego. Także tam są tereny, tam mieszkają jedynie Indianie, którzy się tam od wieków mieszkają, dlatego to oni, oni tam tylko mogą mieszkać. Dla nas niestety my by nie moglibyśmy tam mieszkać ze względu nie przyzwyczailibyśmy się do o, mieszkania tam w takich ekstremalnych warunkach, gdzie większość czasu to jest zima i śnieg. Lata są bardzo krótkie. Ale znowu jak jest lato, po prostu jest słońce świeci na okrągło dwadzieścia cztery godziny przez około trzech miesięcy letnich, a w zimie na północy Kanady, tam już bardziej pod Alaskę, tam wyżej, po prostu jest trzy miesiące zimy, słońce zachodzi za, za widnokręgiem i jest ciemno przez trzy miesiące. To już proszę sobie wyobrazić, jak w takich warunkach można tam mieszkać, a jednak ludzie mieszkają wszędzie, gdzie by tylko byli, ale to trzeba się, mówię tak, trzeba się w takim miejscu urodzić, bo inaczej my się do tego nie przystosujemy. Tutaj, gdzie mieszkam ja, na przykład tu w Vancouver, pogoda jest całkowicie inna. Tu jest taki klimat bardziej, bym powiedział, podobny do Włoch, śródziemnomorski. Byłem w Rzymie, mieszkałem jakiś czas w Rzymie i mogę porównać, że Te temperatury tutaj w Vancouver są bardzo bardziej zbliżone do Rzymu niż do Warszawy, bo w Warszawie bywają zimy mroźne i, i śnieżne, a tutaj w Vancouver raczej to się nie zdarza. Zdarza się sporadyczne na ileś tam lat, żeby tutaj był śnieg, była jakaś zima przez tydzień czy dwa. Ogólnie w zimie nie ma zimy, padają więcej, więcej jest zimą deszczu, ale też są okresy bardzo ładne, bezchmurne. Także ja na pogodę tutaj w Vancouver nie narzekam. Zresztą, gdzie byśmy byli, obojętnie w jakim kraju, na pogodę zawsze będzie, będziemy narzekać, bo człowiekowi po prostu nikt nie jest zdolny dogodzić. Po prostu no, człowiekowi się nie da godzić. Raz chciałby mieć pogodę słońce, chciałby mieć deszcz i po prostu najlepiej, że tą pogodą nie rządzi, bo wtedy był, byłby okropny galimatias. Tak samo jak tutaj już dwa i pół miesiąca nie mieliśmy deszczu. Właśnie dzisiaj w nocy padał pierwszy porządny taki deszcz. Od ponad dwóch i pół miesiąca nie mieliśmy deszczy. Było do tej pory bardzo sucho. Całe szczęście, że dzisiaj w nocy popadało, jeszcze trochę rano trochę popadało, ale już po, przed południem zaczęła się z powrotem piękna, słoneczna pogoda i jest do tej pory. Dlatego podoba mi się tutaj ten klimat, bardzo łagodny i taki przyjemny. Nie jest, nie ma takich skoków wysokich temperatur, jak pamiętam, mieszkałem w Toronto kiedyś, już dawno, nawet nie wyobrażam sobie, że to już minęło dwadzieścia cztery lata, jak od tej okresu, kiedy mieszkałem w Toronto. Upłynęło już dwadzieścia cztery lata i nie, nigdy nie chciałem wracać do Toronto, bo do gorszego, na gorsze nigdy się nie wraca. Chociaż ludzie mają inne poglądy, ci co mieszkają w Toronto uważają, że Vancouver to jest brzydka pogoda, deszcz pada. Po prostu, po prostu takie mają określenie o Vancouverze, gdzie ja tu mieszkam. A jak już mieszkam tutaj tyle lat, zaobserwowałem, że tu jest Dobra pogoda, nie ma tyle deszczu, jak ludzie mówią. Bo to zimą więcej deszczu pada, ale z tego względu, że po prostu tutaj nie pada śnieg. A jak nie pada śnieg, to wtedy pada deszcz. Ale mnie ten deszcz mniej przeszkadza zimą niż ten śnieg, bo jak widzę śnieg, po prostu jestem chory, po prostu jestem psychicznie już chory, dlatego że śniegu bardzo mało widzę. Jedynie w górach, w górach to nawet widzę ten śnieg, nawet już do czerwca nieraz jak patrzę do góry, jeżdżę samochodem, to jeszcze w czerwcu na górach widać połacie śniegu. Tak jak widzicie, drogi tutaj są bardzo ładne, szerokie. Po prostu jest miejsce, to jest kraj nowoczesny, dlatego jest nowoczesny, bo tutaj od stu iluś tam lat dopiero się tutaj wszystko działo, dlatego te drogi są szerokie, wszędzie cztery, du, bardzo dużo jest ulic czteropasmowych, czego w Europie się nie da, nie da zrobić w takim tempie i w takim rozmiarze jak tutaj, dlatego że tam jest za ciasno po prostu. Od wieków Europa jest stara, po prostu z starego mieszkania nie da się zrobić, żeby było nowe. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam moje następne filmy. Do usłyszenia.